Jak reagujesz na takie informacje, które pojawiają się głównie w internecie, które, w internecie, które wyglądają trochę inaczej niż, niż rzeczywistość?
Przyznam, że ostatnio w ogóle nie reaguję, bo najczęściej ich nie śledzę. Uczę się do egzaminu, więc telewizora w ogóle nie włączam, natomiast internet to tylko portale społecznościowe, bo to jest mój kontakt z przyjaciółmi, z którymi teraz się nie widzę w ogóle, i odbieranie maili, także rzadko w ogóle sprawdzam, co o mnie napisali, jakie nowe plotki są. Także nie reaguję, ale generalnie nauczyłam się podchodzić do tego z dystansem. Są naprawdę ważniejsze rzeczy w życiu i ja też rozumiem prawa rynku i prawa mediów, że to trzeba nagłośnić, bo ja jestem strasznie nudna. Ja tylko właśnie uczę się, sport uprawiam, żadnych skandali, żadnych zdrad tak w życiu prywatnym, więc trzeba coś napisać. Ja to rozumiem, szanuję i nie ma dla mnie problemu.